Ze studia Voice House World in Brief Jarosław Kuźniar. Samoloty transportowe z Francji i Niemiec wylądowały w Nuuk na Grenlandii. Na pokładzie żołnierze, którzy mają przygotować większe ćwiczenia wojskowe w Arktyce jeszcze w tym roku. To odpowiedź europejskich sojuszników na żądanie Donalda Trumpa, który domaga się przejęcia Grenlandii i sugeruje, że wszystkie opcje są na stole. Dania i Grenlandia powtarzają, wyspa nie jest na sprzedaż, a groźby użycia siły są nieodpowiedzialne. Rozmowy w Białym Domu z sekretarzem stanu Marco Rubio i wiceprezydentem J.D. Vance'em zakończyły się powołaniem grupy roboczej, ale Waszyngton nie zmienił stanowiska. Przywódcy europejscy ostrzegają, że wojskowe przejęcie wyspy oznaczałoby w praktyce koniec NATO. Niemcy wysłały 13-osobowy zespół rozpoznawczy. Francja zapowiada kolejne jednostki. Ekspert Królewskiej Duńskiej Akademii Obrony Mark Jacobsen tłumaczy, że przekaz jest podwójny. Pokazać gotowość do obrony, ale także udowodnić, że sojusznicy traktują poważnie krytykę dotyczącą bezpieczeństwa w Arktyce. Iran ustępuje. Trump czeka. Prezydent USA dostaje informację o zmniejszeniu liczby zabójstw, koniec cytatu, w czasie tłumienia protestów w Iranie i że nie ma obecnie planów masowych egzekucji. Irański minister spraw zagranicznych potwierdził w telewizji Fox News, nie ma żadnych planów wieszania. Koniec cytatu. Tymczasem dziesiątki Irańczyków przekraczają granicę z Turcją, uciekając przed jedną z największych fal protestów w historii Islamskiej Republiki. Organizacje praw człowieka mówią już o 2600 zabitych. Trump jeszcze niedawno wzywał Irańczyków do dalszych protestów, obiecując, że pomoc nadchodzi. Ceny ropy spadły z wielomiesięcznych szczytów. Złoto cofnęło się od rekordu. Zapytano o Rezę Pahlawiego, syna ostatniego szacha, jako potencjalnego lidera opozycji, Trump był powściągliwy. Wydaje się bardzo miły, ale nie wiem, jakby się sprawdził we własnym kraju. To słowa z wywiadu w Reuterze. Przyznał, że reżim w Teheranie może upaść, ale zaraz dodał, każdy reżim może upaść. To cytat z Trumpa. Tydzień po zastrzeleniu Renee Good, amerykańskiej obywatelki, agent ICE postrzelił w Minneapolis kolejną osobę. Tym razem ofiarą jest Wenezuelczyk, który według władz przebywał w USA nielegalnie. Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego twierdzi, że mężczyzna zaatakował funkcjonariusza, a dwoje przechodniów dołączyło się do bójki. Wieczorami Minneapolis bardzo często płonie. Protestujący rzucają w agentów kamieniami, lodem, petardami. Federalni odpowiadają gazem łzawiącym i granatami hukowymi. Burmistrz apeluje o spokój, ale także odrzuca oskarżenia administracji Trumpa, że to on i gubernator Walz podżegają do oporu swoją retoryką. Zamiast wycofać agentów, Biały Dom zapowiada wysłanie kolejnych setek funkcjonariuszy. Dziennikarze Reutera dokumentują uzbrojonych agentów w wojskowym kamuflażu, którzy patrolują osiedla, wybijają szyby w samochodach i legitymują mieszkańców. Gubernator Walz wzywa obywateli do nagrywania interwencji. Chce stworzyć bazę dowodów na potrzeby przyszłych procesów.
To pierwsza w historii NASA ewakuacja medyczna z kosmosu. Kapsuła SpaceX wylądowała na Pacyfiku niedaleko San Diego. Na pokładzie czworo astronautów, którzy opuścili Międzynarodową Stację Kosmiczną miesiąc przed planowanym terminem. Dowódczyni misji Zena Cardman powiedziała po wyjściu z kapsuły: dobrze być w domu. Towarzyszyli jej Amerykanin Mike Fincke, Japończyk Kimiya Yu i Rosjanin Oleg Płatonow. NASA odmawia podania, który z astronautów zachorował i co mu dolega, powołując się na prywatność medyczną. Problem zdrowotny pojawił się 7 stycznia i zmusił NASA do odwołania zaplanowanego spaceru kosmicznego. Agencja podkreśla, że nie była to sytuacja awaryjna. Astronauta był stabilny, ale wymagał diagnostyki dostępnej tylko na Ziemi. Na stacji zostali teraz tylko trzej członkowie załogi, jeden Amerykanin i dwóch Rosjan. Ameryka traci turystów. W zeszłym roku liczba zagranicznych odwiedzających spadła o 6% i wydali mniej o 7%. Meksykanie, Kolumbijczycy, Kanadyjczycy i Europejczycy wybierają inne kierunki. Według Światowej Rady Podróży i Turystyki powodem jest m.in. twarda polityka imigracyjna administracji Trumpa. Tymczasem globalna turystyka rośnie w rekordowym tempie. Ponad 1,5 miliarda podróżnych wydało w zeszłym roku prawie 12 bilionów dolarów. To wzrost o blisko 7%. Branża odpowiada za ponad 10% światowego PKB i rośnie dwa razy szybciej niż globalna gospodarka. Wygrywają Europa i Japonia. Francja przyjęła 105 milionów turystów, Hiszpania prawie 97 milionów. Stany Zjednoczone, trzeci najpopularniejszy kierunek świata, 68 milionów. Młodsze pokolenia podróżują częściej i świadomie wybierają kraje, które postrzegają jako bardziej otwarte. To było World in Brief od Voice House. Jeżeli to miało wartość dla Ciebie, podziel się. To pozwala nam docierać do nowych słuchaczy i rozwijać Voice House. Subskrybuj podcasty od nas. Słuchaj zawsze rano, wszędzie gdzie są. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst.